Witajcie kochani w moim kąciku. Dzisiaj przychodzę do Was z gazetką LEGO Explorer, żeby pokazać, co ciekawego znajduje się w jej środku, a także złożymy sobie tego oto cudownego polibaga. Już wcześniej wyjęłam ją sobie z folii, dlatego żeby tutaj Wam nie szeleścić i żeby łatwiej poszło, więc od razu możemy przejść do środka gazetki. Mamy tutaj taki spis treści, co znajdziemy w środku. Tutaj znajdziemy wiele ciekawostek na temat właśnie pszczół i innych małych owadów, ale także znajdziemy bardziej groźne i te bardziej przyjemne, większe modele owadów. Tutaj mamy pokazane różne pomysły, co możemy tworzyć z naszych cudownych klocków. Tutaj jest ich jeszcze więcej, a na każdej stronie znajdują się również do nich ciekawostki na temat właśnie tych pierwotnych stworzeń. Tutaj mamy możliwość zaprojektowania swojego modelu, a także wspaniałe budowle innych dzieciaczków. Mamy tutaj jeszcze parę różnych logicznych zagadek, a także coś większego dla fanów motyli. Kolejne nasze mikrokonstrukcje, z których możemy brać pomysły i przykłady oraz więcej ciekawostek. Tutaj mamy już typowo na temat tego, co dostajemy w polibagu, czyli świat mrówek, bo polibag to oczywiście jest mróweczka do złożenia, a tutaj mamy ciekawostki na jej temat. Tak oto będzie prezentowała się nasza mróweczka. Tutaj kolejne zagadki. Owadzi test z tego wszystkiego, co było napisane we wcześniejszej części tej gazetki.
Zapowiedź kolejnego numeru i tutaj instrukcja złożenia naszego polibaga. Więc przejdźmy może już do naszej mróweczki i obejrzymy już sobie ją gotową. A więc tak oto prezentuje się nasza gotowa mróweczka. Najbardziej na plus jest to, że potrafi się utrzymać na swoich cieniutkich nóżkach, choć na początku miałam co do tego wątpliwości, ale jak widać wszystko tutaj jest idealne. Dostajemy ją w trochę większych rozmiarach niż naturalnie możemy ją spotkać, ale jest to logiczne, ponieważ mróweczki są bardzo malutkie, a tutaj jednak możemy jej się przyjrzeć z bliska. Możemy tutaj podnosić jej kuperek oraz opuszczać, więc w razie czego może on też stanowić taki stabilizator dla niej. A także ma tutaj oczywiście ruchome czułeczki, więc możemy zmieniać jej humorki. Dostajemy dwa elementy zapasowe, więc również na plus. Oraz po instrukcji złożenia tej mróweczki dostajemy więcej ciekawostek na jej temat. A tutaj jeszcze coś dla wielkich fanów, czyli możemy zobaczyć, jak mróweczki widzą nasz świat ze swojej perspektywy. I cóż więcej mogę powiedzieć niż dziesięć na dziesięć. Mróweczka cudownie mi się podoba, jest przeurocza, jest super zrobiona, a także ta gazetka zawiera w sobie wiele ciekawostek, wiele informacji i na pewno jest super przygotowana dla małych odkrywców. A wy, kochani, co sądzicie na ten temat? Podzielcie się w komentarzach swoim zdaniem i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!